Panie Adamie, czy pan pamięta taki klasyk?
Pamiętam.
Kalendarz rok dwa tysiące czwarty.
Dokładnie. Z plakatami, nie?
Plakatami, jest jeden plakat, ale w ogóle czy pamięta pan, jak powstawał ten kalendarz? Bo tu są znakomite zdjęcia, zwłaszcza na końcu, zaraz to pokażemy, o chociażby takie.
O matko.
Pamięta pan tę sesję?
<laughs> Znaczy to nie była sesja, to było akurat z treningu, gdzie trenowaliśmy i ktoś mi tam zrobił zdjęcie, także, także no dawno nie widziałem tych zdjęć. O, to już było na sesji robione. <laughs>
Czyli można powiedzieć, że y, był prekursor przed Igą Świątek poważnego tenisa.
No, tu jest spinaczka, także jest więcej rzeczy.
Wspinaczka i tutaj jest chyba absolutnie hitowe zdjęcie.
Matko, szachy.
Jak wyglądały rozgrywki szachowe z Apoloniuszem Tajnerem? Kto wygrywał?
Kurczę, nie pamiętam, ja nie jestem jakimś tam dużym fanem szachów. Warcaby prędzej.
Czyli rozumiem, że to było pozowane zdjęcie.
Nie, czasem, czasem żeśmy grywali, bo szczególnie jak, jak jechaliśmy do, do Austrii, gdzieś tam e, choćby no, za moich czasów czasem nie było nawet telewizora w pokojach, więc trzeba było jakoś inaczej czas spędzać, więc grywaliśmy w różne gry planszowe.
A tu się zastanawiam, może pokażemy to, jak, jak było tworzone to zdjęcie.
A to było, to było naprawdę, to, le, to, no to leciałem, tak, z prezentami. <laughs>
To jest Wisła? Czy co to za miasto?
Nie, to chyba gdzieś jakaś Austria jest.
Bielsko-Biała? Nie, takie wygląda trochę jak... Albo Cieszyn, a może Austria.
Nie wiem, ch- chyba miasto gdzieś tam jest. Nie pamiętam, bo tak szybko przeleciałem nad tym miastem, że nie pamiętam, gdzie to było. <laughs>
Na święta. W ogóle jak pan wspomina te czasy tej małyszomanii? Bo tu widzimy, w ogóle tak sobie zdałem sprawę, jak inflacja galopuje. dziewięć dziewięćdziesiąt pięć w dwa tysiące czwartym kosztował taki kalendarz, teraz pewnie z pięć dyszek, ale tych gadżetów było mnóstwo. Podkładki pod myszki, smycze i to wszystko było sprzedawane u pana w, to się nazywało Fan Sportu chyba, tak?
Pan Sport, tak, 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 tak.
Fan Sportu w Wiśle.
No, były to czasy na pewno. Ja, ja gdzieś tam cały czas wypierałem jakby to, że jest coś takiego jak Małyszomania i, i w momentach, jak robiliśmy takie rzeczy, no to jedynie wtedy to do mnie jakby docierało, ale, ale ciężko mi było jakby zaakceptować to, że faktycznie coś takiego jest. Moim za- zadaniem było zawsze skoncentrowanie się tylko i wyłącznie na sporcie i, i w to szedłem ciemno, a to, co było wkoło, to było jakimś tam takim dodatkiem i też, też ja miałem fajnego menadżera, który był Austriakiem i on wiele rzeczy nie dopuszczał, ale też jakby chronił mnie przed tym wszystkim i, i to mi dużo pomagało.
To jeszcze jedną rzecz mam, szybko wyjmę z mojego tajemniczego plecaka, bo to byłem ostatnio w domu rodzinnym i znalazłem takie pamiątki i te flagi. Flagi, które miała cała Polska, Adam Małysz, to też, no można powiedzieć teraz już pamiątkowe rzeczy. Ma pan w ogóle takie gadżety u siebie w domu?
Bardzo mało, powiem szczerze, że mam takich, takich gadżetów. Gdzieś tam częściowo, co, co pozostawało, pewnie tak, ale gdzieś to pewnie tam zalega albo jest w galerii mojej w Wiśle, więc no pewnie jak będziemy przenosić galerię, bo jest taki plan, żeby wybudować coś nowszego, nowoczesnego, to pewnie dopiero dokopiemy się do tych wszystkich rzeczy, które gdzieś tam pozostawały.